Bogumiła Sarnowska. Wyznanie. Czyta Bogdan Dmowski. Pomieszkujesz w moich myślach. Rozgościłaś się w snach. Przypływasz w strumieniach deszczu. Witasz dzień słonecznym promieniem. Walczysz i marzysz. Czytasz wiersze. Jesteś moją muzą. Oddycham tobą. Tęsknię za dotykiem czułości. Moje oczy milczą. Nigdy się nie dowiesz, że tylko ty mogłaś zmienić mój świat.